W minioną niedzielę 29 czerwca w gminie Przeworno odbyła się kolejna, piąta już edycja Pikniku Rycerskiego. Na Gromniku, jak co roku, mogliśmy cofnąć się w czasie do okresu średniowiecza, kiedy rządzili na nim raubritterzy von Czirnowie. Gości oraz bractwa rycerskie, które przybyły na piknik, przywitał wójt gminy Przeworno Aleksander Bek. Na przybyłych gości czekała moc atrakcji. Jak zwykle dużym zainteresowaniem cieszył się turniej walk rycerskich, w którym udział wzięło czterech wojaków mierzących się każdy z każdym. Szczęk stali i zadziwiająca szybkość, z jaką poruszają się mężczyźni w blisko 20-kilogramowych zbrojach i hełmach ograniczających dopływ tlenu, tworzyły niesamowitą atmosferę. Kolejnym stałym punktem pikniku rycerskiego był turniej łuczniczy, w którym zawodnicy mierzyli się w strzałach do okrągłej tarczy oraz do dzika. Oczywiście nieprawdziwego, tylko do rysunku zwierzęcia przytwierdzonego do słomianego bala. Łucznicy oddawali swoje strzały z dużej odległości z dwóch pozycji, stojąc na wprost tarczy i tyłem do tarczy odwracając się w momencie strzału. Szczególnie emocjonujący i wymagający celnego oka był ten drugi sposób posłania strzały w tarczę. Oprócz turnieju sprawdzających zdolności bojowe rycerzy i łuczników, goście zgromadzeni na górze Gromnik mogli zobaczyć średniowieczny obóz oraz warsztaty pracy m.in. skryby, rogownika, stolarza czy mincerza. Jak wyglądała praca tych rzemieślników w średniowieczu, zapytaliśmy ludzi, którzy w ich rolę się wcielają.
Zajmuję się odtwarzaniem rzemiosł takich dawnych, różnych, zapomnianych. Dzisiaj tutaj przyjechałem na Gromnik z warsztatem rogowniczym, czyli takim warsztatem, gdzie rogownik zajmował się wytwarzaniem różnych takich rzeczy potrzebnych w średniowieczu zwykłym ludziom w dniu codziennym, tak jak guziki na przykład, jakieś bransoletki, igły, grzebienie, oprawiał noże, uniwersalny materiał, twardy, łatwo dostępny róg. Przeważnie to był róg jeleni. No i wykorzystywano też rogi bydła. Właśnie, no jak na przykład rogi do picia miodu czy piwa.
Przyjechaliśmy z Legnicy, grupa artystyczna Pokazy Historyczne. A tutaj mamy namiot z pełnym wyposażeniem, jak było w średniowieczu. Mamy uzbrojenie, miecze, topory, tasaki, szable, różne rodzaje tarcz, przekrój wiekowy, tam XIII-wieczna, XV, także XV-wieczna tarcza, tylko troszeczkę inny kształt. O.
Pawęż dla jeźdźca. Tutaj mamy właśnie kolczugi oraz pełne uzbrojenie płytowe dla rycerza. Mamy różnego rodzaju miecze, broń białą ogólnie. Tutaj mamy tasak bojowy, lekki w miarę, tylko służył on do cięć,
Proszę Państwa, widzę, że nasze stanowisko do strzałów z łuku cieszy się ogromną popularnością. Oczywiście jest to uzasadnione, ale widzę, że ta żądających jest spora.
nie do pchnięć raczej, ponieważ mamy tutaj rozszerzony koniec przy sztychu.
W międzyczasie można spróbować bicia gwoździa dziurawym młotkiem. Nie jest to zadanie łatwe. Tutaj troszeczkę popularność mniejsza, ale wydaje się, że mogą Państwo spróbować tej trudnej dyscypliny i dodatkowo zyskać parę punktów na jeździe terenowej.
Zabezpieczona jest ręka przez kabłąk. Z kolei mamy miecz jednoręczny. W jednej ręce rycerz operował tym mieczem. Waga takiego miecza oscylowała w okolicach kilograma. Więc proszę nie wierzyć, że te miecze ważyły po kilka kilo. Musiały być naprawdę lekkie. Tak samo mamy tutaj miecz już długi, także zwany półtoraręcznym. Posługiwali się nim zarówno piechota, jak i konnica. Można było operować nim jedną ręką, jak i dwoma rękami. Skoro jednosieczne bronią mieliśmy tutaj tasak, to tu jest szabla typu wschodniego. Koczownicy często posługiwali się taką bronią, na przykład Mongołowie, którzy zawitali do nas pod Legnicą, ścieli nawet jednego księcia, więc chyba nie wspominamy ich zbyt dobrze. <laughs> Oprócz mieczy była broń, właśnie topory, broń obuchowa, buzdygany różnego rodzaju, które też dobrze służyły w walce. Mamy też różnego rodzaju hełmy dla piechoty, dla konnicy i też szeroki przekrój przez epoki. Można zakuć się w dyby, można położyć się na łóżku, zobaczyć, co mamy w skrzyniach.
Ja jestem z Zielonej Góry. To, co tutaj widzimy, to jest replika średniowiecznej tokarki z takim ciekawym napędem na tak zwaną wędkę. Tutaj widać, że w momencie, jak ja naciskam na pedał, to powoduje, że materiał mi się obraca. Dzisiaj to zadanie to spełnia silnik elektryczny, tak? Dalej przykładam dłuto, które nadaje mi odpowiedni kształt. W tym przypadku będzie to świecznik.